No i witamy w nowym pokoju. Prawda, że jest pięknie? I teraz special for you, Joanno T, dla ciebie relacja w mojej koszulce The Rolling Stones. A mi poleciał. A tu? Zagajnik. I takie poletka. Na spacerze jesteśmy. I taki oto, proszę Państwa, będzie mój whip. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ma być metallic silver. Na zdrowie. Słuchajcie, jak się prowadzi firmę, gdzie jednym z głównych celów jest redukcja plastiku oraz odpadów, no to wtedy wysyłka takich paczek do klientów również wiąże się z tym zobowiązaniem, aby te przesyłki pakować w coś, co w jak najmniejszy sposób szkodzi. No i dobra, no to ja zamówiłam. Wczoraj zamówiłam koperty do pakowania i oczywiście przyszły <laughs> również w ekologicznym opakowaniu. To jest firma, ja Wam powiem, to jest firma Simple Life Co UK <laughs> i oni właśnie robią takie piękne. To jest koperta tekturowa, w której to przyszło. Zobaczcie, wormsy mnie kochają, znaczy te robaki mnie kochają. Tutaj są wszystkie certyfikaty. To oznaczy nie znamy, że jestem zrobiony z papieru, nie z plastiku. Można wrzucić do kompostu albo po prostu zrecyklingować z tym papierem. Bo jak już kiedyś u siebie na vlogu wspominałam, papier też można w pewien sposób kompostować. I teraz tak, te koperki są spakowane w folijkę. Wiecie, ja tak patrzę, czemu oni w tą folię to zapakowali? No ale dobra. Ale to ja mówię do Krzyśka, patrz jaka fajna prezentacja. No faktycznie, jak ja na przykład torebki bym wpakowała do tego i jeszcze do koperty, no ale dobra, ja mam zupełnie inne koperty. Ja to odpakuję i zaraz wracam. No i teraz słuchajcie tak, niektórzy mogliby się oburzyć, a po co to tutaj jeszcze jakieś ulotki dodawać, no to redukcja, no to czemu dodawać? Ale słuchajcie, no czasami te pewne działania marketingowe też są przecież konieczne w pewien sposób, no jakoś się reklamować firmy muszą. Ja też przecież będę miała swoje papierowe wizytówki. No. Także no, działania marketingowe też są potrzebne.
Taką ulotkę mamy. Dobra, lecę z tym dalej. O, tutaj na tej folijce też jeszcze mamy ostrzeżenie, żeby... O, przepraszam. Żeby nie zostawiać w pobliżu dzieci. Że jest oznaczenie, że można kompostować, bo to jest, wiecie co, to jest z jakiejś trzciny cukrowej albo z różnych innych tych organicznych. Zaraz zobaczę, z czego dokładnie. No i dobrze, mamy odpowiedź. Jestem zrobiony z tego, z jakiejś tam corn, z kukurydzianego jakiegoś tam, jakiejś miazgi czy coś takiego. Więc to jest, wiecie, to są tak jak te, ja kupowałam w Action w Polsce takie te reklamóweczki zielone i do tego wrzucałam kompost i to później wynosiłam na śmietnik i to też te torebeczki, do których to wrzucałam, to one były kompostowalne. No i dobrze, mamy. Mamy docelowy produkt, który zamówiliśmy. Ja ich zamówiłam 10 na razie. No bo wiecie, dopiero zaczynam. Tak naprawdę dopiero nasza strona zaczyna. Krzysiek zrobił wczoraj zamówienie, takie próbne. Zapłacił, opłacił to zamówienie. Skroiło mu 6 funtów za zestaw woreczków u mnie w sklepie. <laughs> I jeszcze będę próbnie to wysyłać na poczcie, to znaczy pójdę i normalnie tą paczkę wyślę Krzyśkowi, którą zamówił <laughs> do nas, <laughs> zaadresuję. O. No bo żeby zobaczyć, jak to działa, nie? Ile kosztuje i tak dalej. I jeszcze będę musiała zredukować ceny, znaczy zredukować, podwyższyć. Się okazuje, że jednak gdzieś tam prowizje trochę zżerają. Dobra. No super. Tak, to jest delikatniejsze, ale to też jest fajne. No i oczywiście, no jaki ja kolor mogłam zamówić? Czekajcie, ja to rozłożę. No i zobaczcie, całkiem to jest duże, a to ten najmniejszy rozmiar zamówiłam. A mi tu Krzysiek teraz szeleści. No i zobaczcie, to jest najmniejszy rozmiar. W ogóle to jakieś okruszki. To jest najmniejszy rozmiar, a jest to dość duże, bo jest to wielkości tej dużej koperty. To jest duża koperta, taka A4, więc spoko. Kosztowało to 8,99, prawie 9 funtów. No tanie to nie było, ale zależy mi na tym, żeby to nie było pakowane. Bo są fajne są koperty z folią bąbelkową, tylko problem jest tego typu, że ta folia bąbelkowa, chociaż są też takie z folią bąbelkową ekologiczną, ale to jest chyba jeszcze droższe. A te tutaj po prostu mogę sobie zapakować produkt, nie? Pakujemy produkt. A tutaj też, że robaki mnie lubią, to mi się bardzo podoba.
Zamykamy, nie? Tam oczywiście w zależności ile tego tam w środku jest. No i jedzie do klienta. No i fajnie. Jestem bardzo zadowolona z tego. Podobają mi się. Chciałabym, żeby ktoś zrobił takie fajne, ekologiczne w wersji eleganckiej. Wiecie w jakiej? No wiecie w jakiej. Bo to jest taka wersja, wiecie, młodzieżowa, luzacka, fajna, bardzo fajna. Też mi to pasuje, ale chciałabym właśnie, żeby ktoś zrobił, wiecie, z jakimś takim, nie wiem, tutaj am 100% eco-friendly, na przykład taką elegancką złotą czcionką, nie? Na czarnym tle. No to już w ogóle bym była szczęśliwa, no. No obsesja jakaś. <laughs> A teraz pokażę Wam po kolei. To jest mój ukochany kącik. Zupełnie spontanicznie mi się tak zaaranżował i jestem z niego tak dumna. Jest tak piękny. Co prawda to się nam kotek schował, bo wczoraj dołożyłam jeszcze jedną butelkę. No i musiałam go tutaj przestawić trochę w tą stronę, ale tutaj jeszcze będziemy zmieniać, bo nie możemy podłączyć do telewizora tych głośników, bo są za nisko, musimy to jakoś podwyższyć, ale to się coś wymyśli. Tu ta lampeczka, jak pięknie w ogóle wśród tej monstery wygląda ten tutaj kominek zapachowy, powiedzmy roboczo. Tu niestety coś się stało z tą monsterą, ja nie wiem co, ale ona ogólnie dobrze się trzyma, ona bardzo fajnie rośnie, dobrze jej w tym kącie. Tutaj mamy pawia od Sandry. Tutaj jest breloczek od Sylwii, który dostałam. Tutaj tata Krzyśka nam sprezentował haft krzyżykowy. Tata Krzyśka przepięknie haftuje. No, takie dzieła robi, że potrafi ze zdjęcia normalnie twarze. Takie mamy tu obrazeczki. Jak już jesteśmy przy obrazkach, jeszcze raz mój wspaniały kącik, och. To tutaj mamy pawia od Asi. To jest ten paw od tej Asi, o którym Wam ostatnio dokładnie wspominałam. No czyż on nie jest piękny? No mam przepiękne pawie. Tu jest paw. Tu jest paw. I tu także jest piękny paw. Tego pawia dostałam od Krzyśka i dzieci za ukończenie wyzwania. Ja dostałam wtedy, pamiętam, tą dracenę, której niestety już z nami nie ma. Oczywiście domyślacie się z jakich przyczyn. No i dostałam tego oto pawia. On sobie tutaj wisi nad stołem.
Wygląda to tak. Najnowszy nabytek. Palemka. Ja kocham te palemki, one rosną zawsze i wszędzie. Choć i one zdarzyło nam się, że umarły, więc coś po prostu jest na rzeczy. Pięknie wieczorem to wygląda, kiedy ta lampka pada na tego pawia. Ta lampka druga jest oświecona i właśnie jeszcze tamta w tym kąciku. Ta lampka w tym kąciku i robi się taki klimat. O, jeżeli chodzi o okno, no to tutaj mamy kominek zapachowy, mamy jogina. Tutaj do tego woreczka schowałam różne świeczki zapachowe, woski i tak dalej. I jak będą potrzebne, to będziemy wyciągać. Kwiatuszek i tutaj jest ten, to znacie, o, a u nas zawsze jakieś suche liście na tym parapecie. To już tak po prostu jest. To wam kiedyś pokazywałam. Oczywiście te czarne firanki teraz jeszcze lepiej wyglądają. To jest moja Maleficenta. Kupiłam na Halloween, wystąpiłam w Halloween w tych różkach. Ja je kocham, ja je uwielbiam. To jest coś, w czym czuję się dobrze i nabieram jakiejś mocy. <laughs> Krzysiek się śmieje, że to są moje rogi. No bo są. Zegar został w tym miejscu, w którym był wcześniej, ponieważ on tu idealnie pasuje. Jeszcze bym się chciała tutaj tego wózka pozbyć, bo on jakby stąd znikł. Aha, kaloryfera nie pomalowaliśmy. Jakby ten wózek stąd znikł, to by było fajne miejsce na coś jeszcze ładnego. Ale to wiecie, w swoim czasie już Tymona pomału odzwyczajamy od wózka. Aha, a tak w ogóle przy okazji pokażę wam stolik sobie do tego, do laptopa kupiłam taki na łóżko. Jak ostatnio montowałam vloga, to od razu zaraz weszłam na eBaya <laughs> i zakupiłam. Dychę kosztował tylko, słuchajcie. Kolejny kącik, w którym jestem zakochana. Być może trochę chaotycznie to tutaj wygląda, ale to tutaj wszystko ma swoje miejsce. No, może poza tą torebką i tutaj kopertą, bo koperta jest akurat do właściciela mieszkania i właściciela domu i muszę mu to przekazać. Tak. Tam mamy jakieś szachy, tam mamy jakieś teczki z dokumentami takimi, takie podręczne. Są tak, moje książki. Tu są książki dzieci. Znieśliśmy książki tutaj na dół, bo bardzo dużo miejsca zajmowały w pokoju od dzieci, a wbrew pozorom tutaj są bardziej dla nich dostępne. Tutaj też jeszcze jest troszeczkę książeczek. Tam jest bałagan, bo tam jeszcze nie zrobiłam nic z tymi rzeczami. Na razie niech leżą, coś wymyślę. Tutaj kącik do malowania, proszę bardzo. Są pędzle.
Farby plakatowe. Tutaj mamy pisaki wszelkiej maści. Tutaj zamówiłam Amadeuszowi krosno. Do tego krosna jeszcze tu jest, było dołączone, jest reszta elementów. Ale to dopiero będziemy się tego uczyć. Kupiłam farby akrylowe ostatnio. Ostatnio próbowaliśmy takiej gliny samoutwardzalnej. Tutaj dzieci takie miseczki porobiły. To już zastygło. Teraz to trzeba będzie pomalować tymi akrylami. Co do tej gliny, zrobiłam taki liść. To znaczy, wiecie, odbiłam liścia, prawdziwego liścia odbiłam. Później wykroiłam ten, dałam do miseczki. No a jak wyschło po paru dniach, to pomalowałam tymi akrylami. Już widzę, że mogłam trochę dodać jaśniejszych kolorów, ponieważ no nie do końca mi to wyszło tak, jakbym chciała. Jeszcze to chcę polakierować, zobaczymy, jak będzie wyglądać. I teraz tak, jeśli w tle słyszycie chrupanie albo krzyczenie, to chrupanie to Krzysiek, bo je jabłko. O, ja w lusterku. <laughs> A krzyczenie to dzieci są na dworze. Co do tych lusterek, bo są dwa lusterka. Ja je kupiłam, każdy jeden kosztował w Charity Shopie funt 50. Nie wiem, czy Wam pokazywałam ten wazonik kiedyś, być może. Tutaj wyhaczyłam za 99p, słuchajcie, za funta, rozumiecie? Takie piękne coś z pawiem. Więc no, są skarby. To był kiedyś woreczek zapachowy. W środku jest ryż z olejkiem eterycznym. I już przestał pachnieć, bo to robiłam rok temu, więc już nie pachnie. Na razie pełni funkcję tylko i wyłącznie ozdobną. Tą różyczkę widzieliście, jak dostałam ją na urodziny. Ona sobie tutaj stoi, idealnie pasuje z tym swoim złotym kolorem do tego Royal Blue na ścianie. Oczywiście kolejny kwiatek, co Krzysiek całkiem niedawno kupił. Mamy Beniaminka, także będzie sobie rósł, miejmy nadzieję. Tego kwiatka reanimuję aktualnie. Znowu kolejne liście są do oderwania. No i wróćmy jeszcze do tego kącika. Kupiliśmy w Charity Shopie za 8 funtów sztalugi, nie wiem, jak się mówi poprawnie, z tego co zauważyłam, dwie formy są poprawne. Amadeusz już robił swoje dzieło. Na razie jest to dzieło... O! No panie! Mam prawie. On namalował taką piękną tęczę.
I malował ją tutaj właśnie. To jest fajne, bo jest regulowane, jest metalowe, więc trwały materiał. A jak nie maluję, to włożyłam tutaj po prostu do ramki jego pracę ze szkoły. Takie wycinanki, to jest jedna, tu jest druga. Widzicie, jest tu ten, widać, że to są dwie różne. Całkiem fajnie to wygląda. I to też uwielbiam. To na środku pawie pióro przytargałam z Polski, przyleciało ze mną. Przyleciało albo przyjechało paczką, już teraz nie pamiętam. To jest kawałek materiału. I to też na ścianie u mnie wisiało w domu. I to tutaj musiało przylecieć, czy tam przyjechać. Tutaj Amadeusz i Tymon, to chyba Amadeusz w sumie robił te dwa. Obydwa chyba Ami robił, bo widzę, że tu jest trójkąt, tu koło zrobił. Tymon by raczej nie dał rady tego zrobić. A tutaj mamy taką tęczę i to jest takim brokatem, takim klejem brokatowym zrobione. I stwierdziłam, no nie, no włożę w ramki, no i mi się to bardzo podoba. Jest to przeurocze, ładne, kolorystycznie bardzo pasuje, dodaje takiego, no nie wiem, klimaciku fajnego. A że jest to taki kącik artystyczny, no to super to wygląda. Ja to później schowam tą tęczę. Tutaj mamy stolik. To jest taki stolik składany, znaczy składany, w sensie jest jeden jeszcze większy stolik i najmniejszy stolik i one w siebie tak wjeżdżają i tworzą tak jakby jeden stolik, a jak potrzebujesz, to wysuwasz. Dwa stoliki są na górze w sypialni przy łóżku mam, a tu jest ten jeden. Tutaj oczywiście palemka, tych to ja nakupiłam, bo one mi się bardzo podobają, te żołędzie. To jest dekoracja, jeszcze została z tego, z świąt, ale wygląda całkiem fajnie. Oczywiście na kadzidelnik, bez kadzidełka. No i tak to się prezentuje. A nie pokazałam wam jeszcze ściany tamtej nad... No. <laughs> Siedzi z tym ogryzkiem. Tutaj jest nasz... Ja to na urodziny od ciebie dostałam, nie?
No.
Ło, wiele lat temu, to jeszcze Amek był malutki i Krzysiek po prostu wysłał nasze zdjęcie do firmy i firma zrobiła puzzle. Jak to się układało ciekawie. Bardzo ciekawie się układało. Wszystko było szare i po prostu te drzewka tutaj to było trudne do ułożenia. Albo na przykład wiecie, jak jest twarz i no było co robić, nie Krzysiek?
Mhm.
No.
A tutaj mamy taki kącik. Chcieliśmy ten kącik zostawić otwarty, ale wtedy byłby problem z paroma rzeczami, które no nie powinny być na wierzchu, bo mamy za dużo krzeseł na przykład, albo drukarka tam stoi, nie chcieliśmy, żeby to też było widoczne. Ta zasłonka tu już była wcześniej, bo ja ją zrobiłam. Ja po prostu uszyłam zasłonkę, włożyliśmy w kijek, powiesiliśmy i wisi, no i została. Jeśli chodzi o stół. O, właśnie, i tam jest taki bałaganik właśnie i o to chodzi, że to ten bałaganik jednak przykrywa. Jeśli chodzi o stół, to na razie on jeszcze nie spełnia swojej takiej roli, jaką powinien, ale to jest z myślą o chyba przyszłym domu, nie? Krzysiek bardziej ten stół. No. No ale stół mamy. No nie, i te pranie z pralki wystające. <laughs> No co, życie. Aha! No i tu mamy panią Muchę. To jest pani Mucha, ona tutaj siedzi i pilnuje. Nie. O, ledwo skończyłam nagrywać room tour i zobaczcie, przyszły do mnie złote szpilki, które sobie zamówiłam. Bo dzisiaj dzień kuriera. No, a jak dzień kuriera, to zobaczcie, co jeszcze zamówiłam. To jest szufladka. O, i po rozłożeniu. I można też to zrobić tak. Można sobie regulować wysokość, bo tu jest, tu, widzicie? Tu, gdzie mam paluchy, to tutaj można sobie regulować, o. Robię to teraz jedną ręką, nagrywam, więc trudno mi to zrobić. No. No i tak jak pokazywałam, jest szufladka. I te tutaj nóżki też można regulować wysokość, także no, trochę możliwości ma. A teraz idziemy w stronę fryzjera, bo wyglądam tak. Trzeba te wszystkie zniszczone włosy popodcinać, no i zmienić ten kolor, bo farbowałam i tak wyfarbowałam. No, mam wszędzie pełno różnych kolorów. To już musi wziąć w swoje ręce specjalista.